No przede wszystkim gratulacje dla Motoru Lublin. E, u nas dzisiaj, jak było widać, nie wszystko grało od początku, bo nie mieliśmy prędkości. Ja miałem dopiero od trzynastego biegu i piętnastego biegu. Zdobyliśmy srebrne medale, ale za rok walczymy już naprawdę o mistrza. Będziemy mieli dobry skład, pełny skład i myślę, że wywalczymy.
E, A jak podsumujesz ten sezon? To był chyba dla ciebie bardzo udany sezon.
Mój sezon w tym wykonaniu był naprawdę najlepszy z najlepszych sezonów, które ja miałem. W końcu doczekałem się swojej pierwszej pozycji w statystykach i jestem z tego mega zadowolony i to spełniło się moje marzenie. I oczywiście będę tak samo dalej chciał walczyć o pierwsze miejsce w statystykach. To jest dla mnie był e, taki kroczek do przodu, jak był w dwa dwadzieścia jeden, e, żeby wyprzedzić Bartka Zmarzlika, i w tym roku tak samo potwierdzam, że nie ukrywam, że te statystyki dla mnie były bardzo ważne i chciałem wyprzedzić go w statystykach i tak stało. I to teraz e, pokazuje to tym, że, że mógłby z nim dalej walczyć o Mistrzostwo Świata.
No niestety byli dzisiaj lepsi od nas i, i, i wyjeżdżamy stąd ze srebrem. Chociaż przyjechaliśmy tutaj z ogromną wolą walki i, i jakby nie dopuszczaliśmy do siebie myśli, że, że to jest niemożliwe. No niemniej jednak nie udało się to spotkanie nam, początek zwłaszcza nam odjechał i, i mamy srebro, ale myślę, że generalnie też możemy się cieszyć, bo wiemy, jak trudny był to dla nas sezon, kolejny pechowy, a, a trochę tych sukcesów mimo wszystko w tym sezonie było, także wielkie podziękowania dla chłopaków, dla wszystkich w klubie, bo, bo wiemy, jak ciężko wszyscy pracujecie, także wielkie dzięki.
No właśnie, ten srebrny medal drugi rok z rzędu, e, to chyba jednak jest sukces, ponieważ bardzo szybko straciliśmy chociażby Taia Woffindena i kontuzje nas, że tak powiem, nie oszczędzały.
Tak, dlatego, dlatego mówię, że, że cieszmy się tym, co mamy, bo uważam, że to był dobry sezon dla nas, trudny, niezmiernie trudny, e, ale mamy mistrza Polski juniorów, mamy mistrza Polski seniorów, mamy drużynowe mistrzostwo Polski juniorów, wygraliśmy Ekstraligę U dwadzieścia cztery, a w dorosłym żużlu mamy srebro i ja myślę, że to jest dobry sezon.